Witam Was w ten poniedziałkowy, czarny niestety poniedziałek. Doszło do ogromnego flash crashu, do krachu na rynku kryptowalut, w, zwłaszcza w, w niedzielę w nocy. Dzisiaj sobie omówimy dlaczego, co i jak to będzie wyglądać w przyszłości. Więc przede wszystkim no, głównym powodem e, tych spadków jest oczywiście no powiedzmy polityka gospodarcza Donalda Trumpa, mówiąc w takim no, kosmetycznym skrócie. Przede wszystkim chodzi o nałożone przez niego taryfy, cła, opłaty na swoje państwa sąsiadujące z nim, czyli na Kanadę i Meksyk, no i na oczywiście na Chiny. Tutaj oczywiście ten mem nie do końca jest accurate, jak to się mówi, aczkolwiek chodzi o to, że no Trump zaczyna swoją prezydenturę de facto od ataku na swoich dwóch bliskich sojuszników, dwóch bliskich sąsiadów, z którymi współpracuje wiele amerykańskich firm. No i tak jak wiecie już na pewno, Donald Trump nałożył dwudziestopięcioprocentowe cło na towary sprowadzane z Meksyku i z Kanady. Oczywiście wchodząc w pewne szczegóły, nie na wszystkie towary, na takie towary jak na przykład energia, czyli patrzy ropa naftowa, benzyna importowana zwłaszcza z Kanady, ten, ta taryfa została podniesiona do dziesięciu procent, aczkolwiek dalej są to odczuwalne gospodarczo skutki. Oprócz tego Trump zdecydował się nałożyć dziesięcioprocentowe cła na towary importowane z Chin. Zanim opowiem, dlaczego jest to ważne, też wyjaśnię Wam trochę, jak działają cła w takim szerszym ujęciu gospodarczym, no to przejdziemy sobie do reakcji na rynku kryptowalut na te newsy. No jak wiecie, jest ona fatalna. Ethereum od ogłoszenia, tak, czyli od ogłoszenia tego sześćdziesiąt godzin temu, no tam sześćdziesiąt dwie godziny temu, patrząc w tym momencie dokładnie, spadł o prawie czterdzieści procent. No jeszcze w piku ten flash crash, to to jeszcze mocniej ten, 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 ten spadek był, aczkolwiek wiadomo, od tego flash crashu Ethereum czy Bitcoin zdołały już trochę odbić. Mówimy naprawdę o dużej, solidnej reakcji. Według mnie trochę, trochę przesadzonej, zwłaszcza na rynku krypto, gdzie jednak, no nie oszukujmy się, no handel pomiędzy Kanadą a, Mek- a Meksykiem a Stanami Zjednoczonymi no bezpośrednio na rynek kryptowalut nie wpływa. Ten wpływ jest tylko oczywiście mm, nie bezpośredni przez to, że wpływa to na gospodarkę, na, gospodar- na gospodarkę reaguje oczywiście S and P pięćset, inne rynki, a na inne rynki reaguje Bitcoin. I o tym pamiętajcie, to jest też lekcja, myślę, dobra dla wszystkich osób, które interesują się kryptowalutami, no, że trzeba się interesować polityką, trzeba się interesować tym, co robi światowy lider, jakim, jakim są Stany Zjednoczone, no i ich lider, czyli Donald Trump. No bo jego decyzje czysto polityczne, zwróćcie uwagę, że to nie jest decyzja tak naprawdę ekonomiczna, to nie jest decyzja jakaś nie wiem, dotycząca jego, jego polityki, władzy czy czegokolwiek. Jest to czysta polityka z państwami zagranicznymi, nic co, co nie dotyka, co, co, co dotyka gospodarki, a wpływa tak mocno na, na rynki, zwłaszcza na rynki kryptowalut. Nie są to regulacje kryptowalut, nie jest to jakiś, jakiś nowy podatek, a taki ogromny wpływ to może mieć. Więc no, trzeba to śledzić. Bitcoin oczywiście też mocno spadł. Aktualnie ta cena, zaraz sobie wejdziemy jeszcze na TradingView, ta cena jest teraz już dziewięćdziesiąt cztery tysiące, no ale maksymalnie gdzieś tam była nawet po dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów za sztukę, więc to bardzo wyraźne spadki poniżej stu tysięcy. Tutaj zaraz przejdziemy sobie do tego, że no moim zdaniem jest to jedna z ostatnich okazji dla osób takich spóźnialskich, dla osób, które no gdzieś tam nie miały wcześniej w portfelu kryptowalut albo miały powiedzmy za mało. Gdzieś tam jedna z ostatnich okazji na to, żeby tego bitcoina po prostu stosunkowo oczywiście dobrej cenie, no bo dobra cena to byłoby pewnie kilkadziesiąt tysięcy, niskie czterdzieści pięćdziesiąt, jak jeszcze nie tak dawno było, no ale te dziewięćdziesiąt tysięcy w perspektywie stu kilkudziesięciu tysięcy za bitcoina dalej wydaje się stosunkowo atrakcyjną ceną. I teraz tak, o co chodzi z tymi taryfami, tak? No przede wszystkim chodzi o to, że, bo o, to, to jest jakby punkt wyjściowy. Kanada i Meksyk, zaraz też do tego przejdziemy, do innego wykresu, to są najwięksi partnerzy handlowi Stanów Zjednoczonych, tak? Tutaj nie mówimy o państwach i Chiny jeszcze, nie mówimy o tym, że na przykład Stany Zjednoczone nałożyły cła na Kolumbię, tam też takie były doniesienia kilka dni temu, czy, do, czy na przykład na Panamę, tak? W związku z kanałem panamskim. No to by nie miało efektu, ale gospodarka amerykańska, kanadyjska i meksykańska są bardzo mocno wplecione w po prostu jeden organizm, tak? Jeśli mamy jakąś fabrykę w Stanach Zjednoczonych, to bardzo często ta fabryka polega na tym, że pewne podzespoły po prostu są sprowadzane, importowane z Meksyku, tak samo z Kanady. Tak samo ogromne źródła energii, czyli ogromne tony ropy naftowej, no miliony baryłek każdego dnia po prostu spływają z Kanady do Stanów Zjednoczonych, więc ten wzrost nawet tych dziesięciu procent w przypadku energii po prostu bezpośrednio przeniesie się na koszty życia Amerykanów, no bo podniesie im ceny. No i pamiętajcie, że tutaj nie mówimy o jakimś wpływie na gospodarkę rzędu zero przecinek pół procent. Mówi się nawet, że ten handel, który jakby może zostać przez te taryfy obciążony, odpowiada nawet za pięć procent amerykańskiego G D P, czyli no, produktu krajowego brutto. Tutaj wpływ będzie kolosalny i też Tutaj oczywiście, bo obrońcy Trumpa powiedzą, że w długim terminie może mieć to dobry wpływ na, Ameryka- na amerykański rynek, bo zaraz sobie przejdziemy na kanwę, jak to, jak to działa. Aczkolwiek no, w krótkim terminie wprowadza to zamieszanie, wprowadza to chaos i przede wszystkim nie wiemy, co Trump wymyśli kolejnego i to też rynek trochę wycenił w tym dzisiejszym spadku. No bo zaraz się okaże, że, że te taryfy na przykład Trump podniesie do pięćdziesięciu procent. On to może zrobić w ciągu godziny, taką decyzję podjąć, tak? Bo y, podjął decyzję, że podnosi dwadzieścia pięć procent, nic to nie dało, jego polityczne żądania względem tych państw nie zostały spełnione, no i podnosi do pięćdziesięciu procent na przykład, tak? I tutaj on, y, przynajmniej rynek obawia się, że jest do tego zdolny i to już wystarczy, żeby, żeby takie spadki po prostu doszły. Tutaj tylko jeden przykład właśnie, zwróćcie uwagę na to, jak Kanada stała się jednym z głównych, czy nawet największym dostarczycielem ropy naftowej dla Stanów Zjednoczonych. Ten import z Kanady drastycznie w ostatnich latach rósł i można powiedzieć, że ta gospodarka amerykańska troszkę się od tej ropy kanadyjskiej uzależniała. I zobaczcie, że Kanada versus rest of the world, no, mówi, ten wykres mówi sam za siebie, tak? Jeszcze dwadzieścia lat temu y, Kanada odpowiadała za kilkanaście procent tego importu, teraz odpowiada nawet za około połowy. Te dane nie są oczywiście, y, nie są z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale no, wygląda to praktycznie tak samo. Y, Więc przechodząc, przechodząc dalej już z prezentacji, chciałem Wam szybko wyjaśnić właśnie, na czym polegają te cła, tak? No, oczywiście większość osób pewnie, pewnie o, o tym wie, ale żebyśmy nie mieli wątpliwości. Jeśli jakiś, załóżmy jakaś fabryka X, tak, z U S A chce sobie zimportować coś z Meksyku, tak, czyli jakiś towar Y z, z Meksyku jak M, no to musi teraz przy przejściu po prostu granicznym, no tak, przy tym handlu, no zostanie obciążona dwudziestopięcioprocentowym no, podatkiem, cłem od wartości tego importowanego towaru. No i tutaj, co ważne, no w większości umów handlowych pomiędzy podmiotami za cła odpowiada podmiot, który importuje, czyli w tym przypadku U S A, tak? To U S A odpowiada za to, znaczy amerykańska firma, żeby zapłacić dwadzieścia pięć procent, tak, taksu yy, przy po prostu przejściu granicznym. Yy, czyli jeśli ten produkt powiedzmy kosztował dziesięć dolarów, tak, i za tyle ta firma yy, amerykańska go ściągała z Meksyku i powiedzmy sprzedawała go po, no strzelam, tak, dwanaście dolarów na przykład w, Ameryk- w Stanach Zjednoczonych, załóżmy to było jakieś, nie wiem, jakieś taco, jakieś tam tortille z Meksyku, no tak powiem oczywiście, sprowadzam to do takiego prostego przykładu, ale to często chodzi o wielkie, tysięczne jakieś, jakieś, jakieś podzespoły i tak dalej, no to zwróćcie uwagę na to, że ten biznes już się im po prostu nie opłaca, tak? I oni teraz będą musieli tę cenę znacząco podnieść, albo tego importu się pozbyć. No i jakby polityka nakładania ceł, czyli protekcjonistyczna polityka gospodarcza, no polega na tym, że ta firma amerykańska ma dojść do wniosku, dobra, to mi się nie opłaca płacić tego taksu, to ja teraz ściągnę to samo, tylko wyprodukowane w U S A. Może nawet zapłacę minimalnie drożej, powiedzmy zapłacę jedenaście dolarów, tak, zamiast dziesięciu, no ale to dalej będzie mniej niż dziesięć plus dwa i pół za, za, za opłatę ceł. No i no w gruncie rzeczy na tym polegają cła. Taka jest ich idea, że ta firma amerykańska zamiast ściągać to z Meksyku, no ściągnie to teraz z U S A. No tylko mówię, w krótkim terminie ta firma nie będzie miała prawdopodobnie takiego zamiennika. Tak? I ta firma w krótkim terminie będzie musiała ściągnąć tak czy tak ten towar, bo ma już to zakontraktowane, może być już nawet sprzedane w Stanach Zjednoczonych, tak? Bo jest dystrybutorem na przykład, ma już to sprzedane i ten, ten, tego zysku tych dwudziestu pięciu procent się po prostu pozbawi. Albo od razu podwyższy ceny konsumentom w Stanach Zjednoczonych. Więc yy, ta, yy, pamiętajcie, że cła nałożone na dane państwo odbije się też na tym państwie, które te cła nakłada. Yy, zwłaszcza w krótkim terminie, no w długim może tam jest pozytywne efekty, no tylko to wszystko zależy od dostosowania się gospodarki yy, i od tego, czy po prostu w ogóle jest yy, jakby przestrzeń na to, żeby, żeby takie towary produkować też w U S A. Bo zwróćcie uwagę na to, że w, w Meksyku mamy chyba siedmiu czy trzynastokrotnie niższą pensję niż w U S A, więc towary produkuje się dużo taniej. Jakby na tym też amerykańska gospodarka zyskuje, że może część towarów tanio produkować w Meksyku. Więc to teraz po prostu wszystko się, wszystko podrożeje. No tak samo z tą ropą naftową. No tą ropą naftową nie będzie dało się z tej Kanady zastąpić. Więc po prostu teraz importer, importer energii, czyli no, powiedzmy baryłek ropy naftowej z, z Kanady w U S A zapłaci dziesięć procent więcej, tak? No i on oczywiście może się pozbawić dziesięć procent zysku w U S A, a może podnieść cenę o dziesięć procent. Tak? Czy tam podniesie ją powiedzmy o pięć procent. pięć tej podwyżki weźmie na siebie, zmniejszy, zmniejszy swoją marżę, a pięć procent przełoży na konsumenta. To i to się już musi przełożyć na inflację w U S A, na spowolnienie gospodarcze. No, tutaj, tutaj naprawdę te efekty mogą być kolosalne, o ile, o ile oczywiście, o ile Trump po prostu tego nie zniesie w przyszłości. I teraz przechodząc właśnie do tego e, tematu zniesienia, e, to ja mam tutaj, e, tutaj z Polymarket są zakłady, tak, statystyki, czy Trump zniesie te taryfy na Kanadę po prostu przed końcem maja. No tutaj od gdzieś tam sześćdziesięciu procent jeszcze nie tak dawno spadło to do pięćdziesięciu siedmiu procent, no ale powiedzmy jest około pięćdziesiąt pięćdziesiąt, że do maja te taryfy Trump obniży. Z Meksykiem jest no podobnie, w gruncie rzeczy około pięćdziesiąt procent.
Więc te szanse wcale nie są aż tak wysokie i może się okazać, że Trump po prostu te taryfy yy, zachowa. Oczywiście, wracając do tej naszej yy, tabelki krótkiej, yy, pamiętajcie o tym, że tutaj yy, Meksyk i Kanada nie śpią. One nakładają już teraz, to się dzieje od razu, jak, ja, jak, jak to nagrywam, yy, nakładają taryfy yy, odwrotne, tak? Czyli teraz to oni nałożą taryfy yy, celne na U S A. Więc każdy towar teraz importowany z, z U S A do Kanady, do Meksyku też zostanie obłożony dodatkową taryfą, czyli kana- firmom kanadyjskim, firmom meksykańskim nie będzie się znowu niektórych towarów opłacać importować z U S A, co się też przełoży na wiele amerykańskich firm. Wiele amerykańskich firm, zwłaszcza położonych blisko granicy, w dużym stopniu opiera swoją sprzedaż na tym, że importuje, czy eksportuje z ich perspektywy do Kanady albo do Meksyku. Zwłaszcza y, działa to z Kanadą przy, przy wielu stanach, y, znaczy przy granicy polsko-kanadyjskiej. Y, no, naprawdę wiele amerykańskich firm jest zależne od tego, że swoje towary sprzedaje w Kanadzie. Y, więc tutaj ta wojna gospodarcza Trumpa no, nie może mieć dobrych skutków w krótkim terminie. Zobaczymy, jak w długim terminie, no ale nas na rynku kryptowalut zwłaszcza, no ten krótki termin, powiedzmy tygodnie, miesiące, interesuje najbardziej. No i w tej perspektywie tygodni, miesięcy widzimy na wykresie na Ethereum, że spadliśmy de facto gdzieś tam do poziomów z, z wakacji. I to oczywiście no, udało się na szczęście tą świecę w dużym stopniu już yy, tutaj zamalować. No ponad połowa tej świecy jest już odbita w górę. No i tutaj no ja bym chciał bardzo szybki powrót na trzy tysiące, no bo jeśli tego powrotu, no nawet na ten poziom choćby dwa tysiące osiemset, ten poziom dwa tysiące osiemset możemy zobaczyć jeszcze równie dobrze dzisiaj, tak? Wystarczy, że rynek amerykański się otworzy, ta panika się minimalnie zmniejszy i pewnie jeszcze te kilka procent nam tutaj Ethereum odbije. Aczkolwiek jeśli nie zobaczymy szybko tego odbicia, no to ja tutaj się obawiam, że gdzieś tam wpadniemy w... Czy obawiam, no to nie jest tak, że to będzie jakieś dla rynków bardzo tragiczne, no ale obawiam się, że gdzieś tam w jakąś taką konsolidację z tego poziomu poniżej niestety tej dwustu kroczącej średniej po prostu wpadniemy. Jeśli rynek się gdzieś tam tutaj od tego poziomu dwa tysiące osiemset, dwa tysiące dziewięćset po prostu odbije w dół, to taka konsolidacja byłaby bardzo, bardzo prawdopodobna. Bitcoin na szczęście spadł mniej. Zwróćcie uwagę na to, że przy Ethereum no te spadki są de facto, no już tak wczoraj w niedzielę, tak w nocy, dzisiaj, no symboliczne, tak? Spadek na, na Bitcoinie o, o dwa procent, no to nie jest powód do, do tragedii, powód do, do jakiegoś załamania nerwowego. No dwadzieścia procent na Ethereum jest, no jest złe, tak? Więc Bitcoin trzyma się mocno, szybko te poziomy około dziewięćdziesięciu tysięcy, które też tutaj już wcześniej nam Yy, kilkukrotnie jednak sugerowały jakieś odbicia, po prostu zadziałał znowu, tak? Ten poziom tutaj dziewięćdziesięciu i widać, że instytucje czy wielu inwestorów jednak ma poukładane już zlecenia kupujące na ten poziom i tutaj no spadek poniżej dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów dopiero mógłby otworzyć gdzieś tam potencjalny spadek poniżej tej tutaj dużej fali wzrostowej, tak? Póki jesteśmy powyżej tego, jest naprawdę bezpiecznie. Jeśli chodzi o S and P pięćset, tutaj no spadek o jeden i pół procent na rynku oczywiście futures. Zobaczymy, jak się o piętnastej trzydzieści rynek amerykański otworzy. Tutaj dalej, póki jesteśmy nad poziomem pięć tysięcy osiemset, ja się nie martwię, bo no korekty nawet o sześć do siedem procent od szczytu są czymś całkowicie normalnym, a na razie mówimy o korekcie ledwo dwa i pół procent od szczytu. No to jest nic, tak? No, no tutaj ledwo co rynek drgnął. Co ciekawe, już w ostatnim okresie, znaczy nie powinno nas to zdziwić, złoto trzyma się mocno, pomimo tych spadków. Tutaj naprawdę się utworzył no, taki mocny, mocny kanał wzrostowy. Zwróćcie uwagę na to, że tutaj no, mówimy o już dobrych, co tu mamy za datę, dwudziestego czwartego grudnia, no mówimy już o ponad y, miesiącu i pół, no miesiącu z hakiem, miesiąc, miesiąc, dwa tygodnie naprawdę mocnych, dynamicznych y, wzrostów, kilka sesji wzrostowych, jakaś jedna czerwona świeczka i tak to się kręci w górę i tutaj na złocie nie wydaje się, żeby coś mogło y, to złoto po prostu w najbliższym czasie zatrzymać. Jest naprawdę bardzo mocne, no po prostu mocna siła tego, tego, tego indeksu. Tutaj wejdziemy jeszcze na, na sekundę na, na, na dolara, na U S D Dollar Index. Tutaj dolar znowu mocno rośnie. Dzisiaj w tej panice ponad jeden procent wzrostów i poziom ostatnio widziany w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ponad dwa lata, no de facto dwa lata i dwa miesiące temu. No pamiętajcie, że rosnący dolar teoretycznie powinien być zły dla złota, teoretycznie powinien być zły dla, dla indeksów i dla, i dla, i dla, i dla bitcoina, dla kryptowalut, ale no tak na razie nie jest. Pomimo tego, że dolar rośnie od, od, od początku roku mocno i ostatnich dwóch, trzech miesiącach, no to dalej rynki trzymają się bardzo solidnie, co jest, tak jak już mówiłem Wam wielokrotnie, dobrym sygnałem dla nas, no bo jeśli w złych otoczeniach makroekonomicznych rynek radzi sobie stosunkowo dobrze, oczywiście nie mówię o tym crashu teraz, tylko ten crash jest emocjonalny, tak? Ten crash teraz dotycza, dotyka typowo y, emocji, reakcji na to, co powiedział, zrobił Trump. Gdyby nie to, y, rynki by były dużo, dużo wyżej. Y, tutaj jeszcze na koniec w ramach takiej ciekawostki jeszcze do omówienia tego tematu y, taryf. Tutaj mamy właśnie, co Amerykanie importują, amerykańskie firmy z Kanady i Meksyku. Widzimy, że w dużym stopniu jest to właśnie do przemysłu, tak? Transport, machinery i tutaj mówimy naprawdę o ogromnej sumie czterystu miliardów dolarów i to chodzi między innymi o, o, o przemysł samochodowy w dużym stopniu.
Oprócz tego mamy inne przemysłowe materiały, tak. Mamy też oczywiście food, life animals, other commodities, chemicals i jeszcze wiele, wiele innych podobnych materiałów. No i mówimy tutaj o nawet dziewięćset miliardach dolarów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czyli naprawdę o dużych, dużych wartościach. I teraz tak, jeszcze ważny wykres, czyli wykres pokazujący trade deficit z Kanadą i Meksykiem. No bo wracając tutaj na nasz, na nasz, naszą tablicę, to pamiętajcie, że tak, jeśli oba państwa na siebie nakładają, wbrew siebie nakładają cła, tak, i te cła są po dwadzieścia pięć procent w dwie strony, no to jeśli państwo X eksportuje do państwa Y sto, sto powiedzmy milionów, tak, tam sto czegoś, tam już nieważne, a to państwo do tego, tak, tutaj tak, tutaj tak, to państwo do tego eksportuje powiedzmy pięćdziesiąt milionów, no to to państwo zapłaci cło w wysokości dwudziestu pięciu procent od sumy pięćdziesięciu milionów, tak? A to państwo zapłaci dwadzieścia pięć procent od sumy stu milionów. Czyli jeśli z jakimś państwem mamy deficyt handlowy, no to oczywiście my stracimy bardziej. I o tym wydaje się, że Trump też nie do końca to yy, przemyślał, czy ktoś mu to nie do końca dobrze wyjaśnił, doradził, no bo yy, Stany Zjednoczone mają deficyt i z Kanadą, i z Meksykiem. I całościowo mówimy już prawie o dwustu pięćdziesięciu miliardach dolarów, tak? Czyli o tyle więcej Amerykanie importują z Kanady i Meksyku i o tyle więcej amerykańskie firmy zapłacą po prostu ceł odwetowych, które Kanada i Meksyk na, też nałoży na towary, które importują i które sprzedają w Stanach Zjednoczonych, które są dla konsumentów, które są stosowane w przemyśle, et cetera, et cetera. Czyli tutaj trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że no, te, ta decyzja w krótkim terminie jeszcze mocniej wpłynie na U S A niż na Kanadę i Meksyk. I to nawet sam premier Kanady właśnie mówił, Justin Trudeau, akurat w tej sprawie rzadko bym się z tym premierem akurat, który już zresztą już odchodzi z tego stanowiska, zgodził, ale tutaj powiedział dosyć dobrze, że no de facto Trump nakłada no, te koszty w dużym stopniu przełoży je na Amerykanów. Więc tutaj, no powiedziałbym tak, Trump gra mocnymi kartami yy, gospodarczymi, ale troszkę na takich, yy, znaczy wydaje się, że mocnymi, głośnymi yy, hasłami, ale one są tak trochę na takich drewnianych, powiedziałbym, nóżkach. I jeśli Kanada i Meksyk gdzieś tam politycznie nie odpuszczą, to ta wojna handlowa nic dobrego amerykańskiej gospodarce nie yy, przyniesie. No i to się oczywiście przeniesie na S and P pięćset, a z S and P pięćset na rynek kryptowalut. Więc tutaj Otwierając na koniec jeszcze tą nieszczęsną, nieszczęsną grafikę, no w takich ponurych nastrojach gdzieś tam zakończymy ten dzisiejszy odcinek. Ja Wam dziękuję, że, że oglądaliście. Zajrzyjcie do opisu, odwiedźcie tutaj grupę Koszary Tradingu, gdzie jest wiele ciekawych informacji każdego dnia, zagrania naszych traderów, na pewno będą rozgrywać teraz jakieś odbicia i całe, całe dołączenie do tej grupy jest darmowe, więc serdecznie Was zapraszam i widzimy się w kolejnym odcinku.